Dzień dobry, witam Państwa na kolejnym spotkaniu. Dzisiaj będziemy czytać czternasty rozdział, oczywiście z Księgi Mateusza, z Biblii Gdańskiej z tysiąc sześćset trzydziestego drugiego roku. Zapraszam. W on czas usłyszał Herod tetrarcha wieść o Jezusie i rzekł sługom swoim: ten ci jest Jan Chrzciciel, on to zmartwychwstał i dlatego się cuda przez niego dzieją. Albowiem Herod, pojmawszy Jana, związał go był i wsadził do więzienia dla Herodyjady, żony Filipa, brata swego. Bo mu Jan mówił: nie godzi ci się jej mieć. Ale gdy go on chciał zabić, bał się ludu, albowiem go za proroka mieli. Gdy tedy obchodzono dzień narodzenia Herodowego, tańcowała córka Herodyjady w pośrodku gości i podobała się Herodowi. Skąd pod przysięgą obiecał jej dać, czego bykolwiek zażądała. A ona przedtem, będąc naprawiona od matki swojej, rzekła: daj mi tu na misie głowę Jana Chrzciciela. I zasmucił się król, ale dla przysięgi i dla współsiedzących kazał jej dać. A posławszy kata, ściął Jana w więzieniu. I przyniesiono głowę jego na misie, i oddano dzieweczce, i odniosła ją matce swojej. A przyszedłszy uczniowie jego wzięli ciało i pogrzebali je, a szedłszy powiedzieli Jezusowi. To usłyszawszy Jezus ustąpił stamtąd w łodzi na miejsce puste osobna, a usłyszawszy lud, szli za nim z miast pieszo. Wyszedłszy tedy Jezus ujrzał wielki lud i użalił się ich, a uzdrawiał chore ich. A gdy nadchodził wieczór, przystąpili do niego uczniowie jego, mówiąc: puste jest to miejsce, a czas już przeminął. Rozpuść ten lud, aby odszedłszy do miasteczek kupili sobie żywności. A Jezus im rzekł: nie potrzeba im odchodzić, dajcie wy im co jeść. Ale mu oni rzekli: nie mamy tu, tylko pięć chlebów i dwie ryby. A on rzekł: przynieście mi je tu. I rozkazawszy ludowi usiąść na trawie, wziął onych pięć chlebów i dwie ryby, a wejrzawszy w niebo, błogosławił, a łamiąc dawał uczniom chleby, a uczniowie ludowi. I jedli wszyscy, a nasyceni byli, i zebrali, co zbywało ułomków, dwanaście koszów pełnych, a tych, którzy jedli, było około pięciu tysięcy mężów, oprócz niewiast i dziatek. A wnetsze przymusił Jezus uczniów swoich, aby wstąpili w łódź i uprzedzili go na drugą stronę, ażby rozpuścił lud. A rozpuściwszy lud, wstąpił na górę z osobna, aby się modlił, a gdy był wieczór, sam tam był. A łódź już pośrodku morza będąc, miotana była od wałów, albowiem był wiatr przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej szedł do nich Jezus, chodząc po morzu.
A ujrzawszy go uczniowie po morzu chodzącego, zatrwożyli się, mówiąc: obłuda to jest, i od bojaźni krzyknęli. Lecz wnet rzekł do nich Jezus, mówiąc: ufajcie, jam ci to jest, nie bójcie się. A odpowiadając mu Piotr rzekł: Panie, jeśliżeś Ty jest, każ mi przyjść do Ciebie po wodzie. A on rzekł: pójdź. A Piotr, wystąpiwszy z łodzi, szedł po wodzie, aby przyszedł do Jezusa. Ale widząc wiatr gwałtowny, zląkł się, a gdy począł tonąć, zakrzyknął, mówiąc: Panie, ratuj mię! A Jezus zaraz wyciągnąwszy rękę, uchwycił go i rzekł mu: O małowierny, przedżeś wątpił? A gdy oni wstąpili w łódź, uciszył się wiatr. A ci, którzy byli w łodzi, przystąpiwszy, pokłonili mu się, mówiąc: Prawdziwie jesteś Synem Bożym. I przeprawiwszy się, przyszli do ziemi Genezaret. A poznawszy go mężowie miejsca onego, posłali do wszystkiej onej okolicznej krainy. I przyniesiono do niego wszystkie, którzy się źle mieli, i prosili go, aby się tylko po dołku szaty jego dotykali, a którzykolwiek się dotknęli, uzdrowieni są. Bardzo dziękuję i zapraszam do drugiej części filmiku.
Witam Państwa serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Ogromnie się cieszę, że mogę się z Państwem spotykać, ja i Katarzyna. Szanowni Państwo, dziękuję za kolejny czas poświęcony na słuchaniu Słowa Bożego, ale też na słuchaniu jakiejś takiej mojej dowolnej interpretacji jakiegoś tam drobnego wyrywku Słowa Bożego. Mamy tutaj dzisiaj kolejny rozdział Ewangelii Mateusza, gdzie król, uwięziwszy Jana, bo mu się nie podobał, bo on tam wziął za żonę, czy tam za konkubinę w dzisiejszym języku siostrę swojego brata żonę. No i oczywiście każdy człowiek Boży, każdy znający Słowo Boże powinien się takim praktykom, takim rzeczom przeciwstawiać. Oczywiście Jan się bardzo mocno przeciwstawił. No i w nagrodę został uwięziony w więzieniu, został wtrącony do lochu z wszystkimi tego konsekwencjami. Oczywiście nie był to przypadek, ponieważ konkubina, ponieważ kobieta, z którą był blisko król, jakiś tam możnowładca i tak dalej, możemy to przekładać na różne, różne tytuły ziemskie, jak i, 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 że tak powiem, społeczne.
Cały czas gdzieś podjudzany, cały czas gdzieś mu wiercono dziurę w brzuchu o, odnośnie Jana. No i, i pasierbica w tym, w tym układzie, z tego co dobrze rozumiem, czyli córka, córka konkubiny zaczęła tańczyć. Wcześniej poprzysiągł dał y, słowo, zobowiązał się do czegoś jako król, jako osoba y, nietuzinkowa. Odczyniła, czy tam zrobiła jakiś tam taniec, po czym król mówi lekkomyślnie, żądaj czego chcesz. Po czym już poinstruowana przed swoją matkę, daj mi na tacy głowę Jana. No i wtedy za, zawita przerażenie do oczu króla, ponieważ jasno i wyraźnie miał świadomość, że Jan jest mężem Bożym, który sprzeciwia się cudzołóstwu i, i wielu innym, innym rzeczom, ale z drugiej strony pod prawym okiem miał y, obecnych na, na tej imprezie, obecnych na tym zgromadzeniu, że dał słowo, dał przysięgę, dał zobowiązanie, że musi to dotrzymać. Oczywiście słowa niestety dotrzymał, Jan został ścięty i tak dalej. Ale tam ewangelista wcześniej troszkę mówi, że Jana nie ruszał, nie prześladował, bał się ludu, bał się zwykłego Kowalskiego, razy tam ileś tysięcy, czy dziesiąt tysięcy, czy set tysięcy ludzi, którzy mieli go za człowieka prawego, którzy mieli Jana za człowieka proroka, za człowieka Bożego, który prowadzi należycie swoją drogę i swoje rozumowanie. Wobec czego sam król bał się go skrzywdzić, bo konsekwencje ludu mogły być straszne albo niebezpieczne. Czyli wszyscy ci, którzy słuchają tego, tej wypowiedzi, zastanówmy się dzisiaj, czy my jako lud mamy jakikolwiek posłuch wśród naszych władz, wśród naszych przełożonych. Czy my jako trzydzieści osiem, czterdzieści milionów ludzi mamy jakikolwiek posłuch? Czy my mamy jakikolwiek możliwość, że taka czy inna władza, która jest przez nas wybierana, która ma służyć zwykłemu Kowalskiemu, zwykłemu zjadaczowi chleba i osobie płacącej podatki, jest jakikolwiek nacisk, jakikolwiek dylemat konsekwencji tego, co robią? Szanowni Państwo, niestety obawiam się, że nie. I nie jest to wynik polityków, nie jest to wynik nikogo innego. Jest to wynik tylko i wyłącznie dwóch składników. Dwóch składników. Pierwszy składnik to jest każdy obywatel tego kraju, każdy obywatel tej ziemi, polskiej ziemi, który lekceważy sobie swoje przywileje, wolność i obowiązki. A drugim składnikiem są to wszyscy oszuści, którzy pod przykrywką głoszenia takich czy innych tez, takich czy innych wyznań, takich czy innych mm, denominacji, nie biorą odpowiedzialności za to, co mówią, bo to, co mówią, nie robią. Jan brał odpowiedzialność i setki czy tysiące osób wierzących szczerze w Jezusa Chrystusa na dzisiaj bierze odpowiedzialność, że jasno i wyraźnie sprzeciwia się dziadostwu, kłamstwu, grzechowi i tym wszystkim rzeczom. Jednoznacznie, tak jak Biblia mówi o grzechu i o ogniu nieugaszonym. Jeżeli dzisiaj Państwo, ja i wiele osób, którzy może tego słuchają w dwudziestym trzecim roku i w każdym innym, w którym to będą słuchać, nie będziemy brać odpowiedzialności za swoją rodzinę, nie będziemy brać odpowiedzialności za swój dom, swoją ulicę i swoją dzielnicę, skończymy na manowcach, skończymy w obozie koncentracyjnym duchowym i być może nawet fizycznym. Nie ma i nigdy nie było i nigdy nie będzie tego, że ktoś za nas coś zrobi. Za nas się nikt nie nawróci. Za nas nikt nie zrobi, Panie, ratuj. My musimy uczynić ruchy, my musimy podjąć tego, takie czy inne działania, my musimy się zaangażować bezpośrednio w nasze zbawienie, w nasze odkupienie, a co za tym idzie, musimy jasno i wyraźnie reprezentować swoją rodzinę i swoje słowo, takie czy inne. Ja uważam, że Słowo Boże jest natchnione, niezmienne i będzie trwać na wieki.
Och, Szanowni Państwo, można by mnóstwo jeszcze rzeczy powiedzieć i tak byłoby za mało. Jest tam jeszcze wiele wątków, które w tym rozdziale jest poruszonych, tak jak i chodzenie po wodzie i tym wszystkim. Serdecznie dziękuję za poświęcony czas. Bardzo Was proszę, zastanówcie się nad tym. Szukajcie ludzi i miejsc, gdzie jest głoszone prawdziwe, niezmienne Słowo Boże, literka w literkę, kropeczka w kropeczkę. I nie uciekajcie od tego, bo nie uciekniecie. Efektem końcowym może być ogień nieugaszony albo cieszenie się Królestwem Bożym, Jego światłością i tym wszystkim. I tu na ziemi możemy brać z tego profity albo nie brać profitów i iść na zatracenie. Chrystus, Bóg i Duch Święty był, jest i będzie. Czy się to komuś podoba, czy się to komuś nie podoba. Ach, szanowni Państwo, dużo dobrego, wszystkiego co najlepsze jest przed nami, wiele błogosławieństw, czego sobie życzycie. Zapraszam do Tarnowa, zapraszam do Myszkowa i do zobaczenia, do usłyszenia.